A tam jest nasz pomościk, słoneczko już wychodzi. Halo Grzesiu!
Stoi winę tu, stoi ci tu.
Stoi mi tu, a tobie tam? O, pięknie to zrobiłeś. Adaś, szczerze, ile chcesz za to robotę?
pięćset.
pięćset! I co to się stało, Grzesiu?
I wygrana gwarantowana.
I wygrana gwarantowana. Wymo- wymodliłem?
Wymodliłeś na macie.
Nie wymodliłeś.
Wymodliłem.
Metrówkę miałeś wymodlić, a coś wymodlał, kurde.
Wymodliłem. Wymodliłem. Wymo- wymodlone.
Tata rata. Srutu tutu, majtki z drutu, kurwa.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Troszeczkę z rana zaspany jestem. Grzesiek wsiada. Co tam masz?
Kawa, kiełbasa.
No i dobre.
No i to zaraz ładuję kija.
Ciemno jest, spójrzcie za mną, jest ciemno. Jest godzina przed szóstą, jest ciemno. Jadę na stowarzyszenie do Grześka, do Rakszawy z Grześkiem. Też pewnie ostatni raz jak na razie stowarzyszenie. Ostatnim razem, jak żeście oglądali w filmie, zatrzymałem ryby dwa razy na kulkę pięknej ryby i spać po nocach nie mogę, zaspany jestem. Jadę poprawić, zobaczymy, co z tego wyniknie. I tyle. Ta sama miejscówka, te same kuleczki, inaczej to teraz zrobię, przemyślałem sprawę. Rzucę przed markera. Marker jest tam postawiony, rzucę przed markera. Wydaje mi się, że ta ryba poszła z kołowrotka i zawinęła się za markera i dlatego urwałem dwie ryby. Teraz będę rzucał przed markera. Oczywiście chciałbym bardzo, żeby były dalej takie dwa atomowe brania. Nie wiem, co z tego wyniknie. I żeby w porę szybko zatrzymać tę rybę. Rozmawiałem z właścicielem stanowiska i mówił, że tam nie ma żadnych zawadów. Dziwna sprawa, on zawsze rzuca właśnie przed markera właśnie. A marker jest tam postawiony na bardzo sztywno, także nie przedłużam. Ciemno jest jeszcze, jak brzydko powiem, w dupie. Jestem u Grześka, Grzesiek się pakuje i lecimy na stowarzyszenie. Dokładnie wybiła szósta.
Najważniejsze.
Co?
Żywca.
Piona.
Siema.
O, to żeś tych żywców wziął.
Trochę wziąłem, no.
Co?
Trochę wziąłem.
Będziesz rzucał na żywce jeszcze?
No.
Co?
Jedne, jednego kija postawię na żywca. Nie bierę spinningu. Już za dużo gratów. Czekaj, to do tyłu bym pieprzył.
No dobra. Nie bierze spinningu?
Nie. Nie bierę lenistwa.
I o to chodzi, Grzesiu. I o to chodzi, co?
Nie, nie, nie tylko stacjonarka, kurde. Mówię, nie bierę. Ty masz spinninga?
Mam.
No to dobra.
Ale też nie wiem, czy będę rzucał. Witam, jesteśmy już na stanowisku. Spójrzcie. Tam, gdzie byliśmy ostatnio. Piękne tu są stanowiska porobione na tym stowarzyszeniu. Domek, fotowoltaika, wszystko jest. Oczywiście to jest wszystko prywatne. Osób, które tu jest, są stanowiska, nawet macie podpisane. Jeżeli ktoś należy do stowarzyszenia, patrzcie, każdy ma tam swój domek, wszystko porobione. My jesteśmy tutaj na tym, u kolegi takiego, nie będę tutaj mówił, u kolegi takiego dobrego na stanowisku. Spójrzcie, jak to jest pięknie porobione. No super, nie? W takich warunkach można łowić, ja się zawsze tym będę ekscytował, jak może być wszystko pięknie porobione, bez jakichś, kurde, męki, bez jakichś, nie wiem jak to powiedzieć po prostu, ekscesów, katowania się i tak dalej.
Ekscesów.
Można sobie siąść, kulturka, wszystko, ławeczki porobione, rybka i pięknie jest, pięknie jest naprawdę, no kurde, ja się zawsze tym będę zachwycał. Tafla, ryba, patrz jak patrzcie, jak się, tego nie, chyba, chyba nie będzie tego widać, jak się pięknie rybka spławia. Coś pięknego. Nie będę tutaj przedłużał. Grzesiek już tam, o. Co tam, Grzesiu? Na słodko, truskawka, truskawka. Grzesiek pelet.
Tak.
Metod mixa.
I jeszcze Reda.
Ja bym pelet tylko.
Koszyk. Tylko na pelet?
No, na grubo. Ostatnio ładnie karasiak, że się oglądali.
Ale wiesz co, ale do, do koszyka?
Co? Pelet.
Też pelet? Wszystko w pelecie jedziemy? Nie, nie rozrabiamy tego?
No, ja bym to zostawił, pelet. Co?
Możemy.
Tylko pelet, tylko pelet. Ja bym proponował tylko pelet po ostatnich braniach i tyle. Metod mixa można potem szybciutko dorobić. On się szybciej robi niż pelet, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
Tego grubszego też sypiesz? Co?
Co?
Tego grubszego też sypiesz?
No, w koszyk. Z, wiesz, z peletem, z dwójką dam czwórkę i koszyk.
Dobra, dobra. Idę rozkładać wędeczki. I jest u Adama szczupak.
Na zwykły haczyk.
Iść ci pod, podebrać ci go?
Już jest tu.
To czekaj, Adam, pójdę do ciebie.
No.
Dojechał Adam.
Na kukuryczkę przy ściąganiu.
Przy ściąganiu na kukurydzę przywalił mu taki szczupaczek. No i dobra, Adam. Dobry, co?
No.
Czekaj, czekaj. Co?
Rybka do wody.
On ci wziął, tu przy brzegu gdzieś, nie? Co? Tu zaraz przy brzegu, na kukurydzę. No to ładnie. A tam jest nasz pomościk, słoneczko już wychodzi. Halo, Grzesiu! Stoi mi tu, a tobie tam? Będzie... Co? Rozwiń, Grzesiek, żagle.
Popatrzcie, o tu zaraz.
Co? A tu. Grzesiek, rozwiń żagle. O tam za tobą łódka stoi. Weź, rozwiń żagle i płyniemy. Adaś. O, pięknie to zrobiłeś. Adaś, szczerze, ile chcesz za to robotę?
pięćset.
pięćset! A nie wiem, czy tam widać. O, tu jest marker. Ja mam tutaj kulkę, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A Adam tutaj sobie strzelił. Ty, Adam, co? Standardowo co? Kukurydza, tak?
Kukuryczka.
Ale to na kukurydzę same szczupaki biorą, to nie ma sensu.
Będzie chłopie karpik. O, i teraz damy płateczki.
A idź z płatkami, idź z płatkami.
Aha.
Na tą karpiówkę ostatnio kuleczka, zaraz wam pokażę, truskawka, ale dzisiaj słabo ta ryba.
Nie wiem,
To jest chyba ostatni wyjazd na białoryb tego roku, na karpie, na karasie. Słoneczko wyszło, za chwilę rozpalimy grilla. I ta ryba już, kurde, to jest takie
końcówka.
końcóweczka, to jest takie już, zaczyna się już takie kombinowanie, takie, żeby coś wyciągnąć, żeby coś uderzyło. Za chwilę będę zakładał białego dumbelsa, najmniej łowiłem na moje białe dumbelsy, zobaczymy białego, bo na razie i na popka na razie nic, na feedera i na tego nic. Nie będę wam tutaj wciskał kacopałów. Truskawka założyłem dbaitsa z szesnastego.
Ty wiesz co? Ja mam, ja mam ten.
Co?
Orzecha.
Nie, to Grzesiu, no to próbuj, to próbuj. Orzecha dbaitsa masz dwunastkę, tak? Truskaweczka ostatnio, na ostatnim filmie, jeśli widzieli na te kulki, co mi jechało, dwa brania, co tam urwałem, po tego markera rzuciłem i specjalnie dzisiaj przyjechałem, bo nie mogłem spać po nocach. Po ostatnim filmie nie mogłem spać po nocach, jak spieprzyły mi się te dwa brania i tyle. I przyjechałem i to będzie chyba ostatni wyjazd, jeżeli karp nie wyjedzie, to będzie ostatni wyjazd już na, na białoryb i, i tylko spinning, tak żeście widzieli, tak?
Ty, tylko spinning zostaje.
No szczupaki już biją na kukurydzę, tak? Jako przyłów na kukurydzę, no. U tatka też wyjechało z pięć szczupaków. I jeszcze dlatego mówię, gdyby nie te ostatnie dwa piękne odjazdy w tamtym tygodniu, tak? To już bym nie, nie, nie rzucał na, na kulki. Zobaczymy, może pojedzie. Przywalił.
To leci.
Co mówiłem? Zawsze sobie rzucę sobie parę razy na szczupaka. Zobaczę, czy żeruje. I co to się stało, Grzesiu?
I wygrana gwarantowana.
I wygrana gwarantowana.
No.
Taki szczupak.
Poleć.
Co?
Malutki.
Ale mówiłem, że to jest ostatni raz, bo już widzisz, patrz. Ile? Nagrywa Grzesiek czy nie?
No.
Ile? Trzy rzuty, Grzesiek?
Trzy.
No, wziął.
I ty? A ty na kukurydzę pociągłeś?
Pociągłem.
A, a białoryb nic. I to jest znak, że...
Nic. Ale, ale patrz, co lepsze, żywce, żywce też rzucone i nic.
Ty masz żywca tam. Rybka do wody, a białoryb nic, a szczupaki ruszyły. A ty. Hop.
Poszedł.
Wyciągłem to, co miałem wyciągnąć. No, spodziewałem się o wiele większego, nie? Tam Grzesiu, nie? Spod tego, ale nie męczymy. Może pójdzie większy, co?
No jak?
Leć, przyjacielu.
Poszedł.
I wyjechał karp z tego miejsca, co chciałem. Wyjechał, wyjechał, a, a Grześkowi przed chwilą jechał szczupak na żywca i spadł i się zjechał.
I, i się zjechał.
Jechał i zjechał z haka.
A, teraz ja mogę włączyć.
Dzisiaj nie ma grilla, jest ognisko. Adam rozpalił ognisko. Będziemy na kijkach kiełbasy robić, nie?
Chyba i na na koko.
Co?
Chyba i na na koko.
Dobre. Idę tutaj na ten pomost koło Adama. Rzucę ze trzy razy na spinning. Może akurat to smyrnie, Adaś, co? A ciebie smyrło?
Smerło, smerło.
Co cię smyrło?
To pacak poszedł. Karasia mi ściągnął i...
Czuję, bo żeby, żeby wędką szarga.
Grzesiek ma, czekaj.
Na środkowej.
Grzesiek ma na środkowej coś ciągnie. O, o,
Je, o, teraz opór. O!
o, ho, ho.
Jest, jest, jest i to nie...
Ale ty, Grzesiek.
Ty, bo to twoje idzie, Dawid.
Ale może być amur.
Ty, czekaj.
Jak tak delikatnie, to amur.
Ty, bo on ma we środku.
Pewnie.
Daj mu do, do...
Może być amur.
Nie, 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 twoja.
Może być amur.
Ale karaś ładny.
Kara.
O, jest artysta. Jest, nie no, Grzesiu.
Czekaj, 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 Adam.
Rozszalałeś się, spokojnie. Adam.
Dobra, ja otworzyłem kabłąk, także środkiem go wyciągaj. Ha!
O, masz, masz, narobiłeś, co?
Można? U, można?
Ładnie.
Można?
Czekaj, mata, mata, mata.
Mata i...
No, pokaż go. I na co, Grzesiu? No, pokaż się.
Na co, na co? A zgadnij!
Na co?
A zgadnij!
A, no jest czerwony.
A zgadnijcie, panie, na...
Nie?
No. I patrz, ale klasyka, popatrz.
Babel na wargę. Ładnie się zaciął.
Ładny karaś, ładny.
Bo... Nie?
Zrobić ci zdjęcie, Grzesiu?
Oczywiście.
A ja?
Ale my go zmierzymy. Proszę ja ciebie.
Ihaha.
Dobra, dobra.
<laughs>
Takie pieszczoty to mogę zrobić z żoną w nocy, a nie z tobą. No?
Zadowolony jesteś?
Ale oczywiście.
No i co, Grzesiu?
No.
Grzesiu?
No jak?
Rzucałeś daleko, koło tego, nie?
No wiesz co, pod markera. Może nie. O taki też. Ale bydle.
Ładny, ładny karaś.
Takie bydle. Struknij go tu. Nie postawi płetwy.
To nie okoń. Słuchajcie, tym miłym akcentem każdy z nas ma po rybce. Grzesiek, o, będzie rzucał zestaw. Po rybce każdy ma. Adaś, rybę.
Szczupak.
Każdy ma po rybce. Kiełbasa w dłoń.
I idą.
I smażymy. Na ognisku, na ognisku.
I wesołych świąt. I szczęśliwego nowego Jorku. <laughs> I fajnie.
Adaś, Adaś, powiedz mi ten wierszyk ostatni.
Nie no, ja nic nie będę mówił.
Powiedz wierszyk, Adaś.
Nie, bo mama, mama nie.
Patrzcie, jak fajnie stanowiska porobione. Patrzcie, jak, patrzcie, jak fajnie stanowiska porobione.
Będzie mama chłopie swarzy, nie wolno.
sześćdziesiąt jeden. Ale żeś Grzesiek pociągnął! Dobrze, dobrze. Grzesiek na moją wędkę holuje. Bo jedliśmy kiełbasy przy ognisku. I ja wiedziałem, że tak jest. Ja że wiedziałem, że tak jest. Duże coś?
Nie wiem, Dawid, no ja, ja
Nie, to kara.
Nagrywa się?
nie znam twojej wędki, no. Nie znam twojej wędki, to co będę mówił, że...
Nagrywa się?
No.
Zobacz, czy się leci.
Mówię, nie znam twojej wędki, nie wiem, co tam masz, kurde. Także... Dla swojej bym ci powiedział.
Jest rybka, jedliśmy kiełbasę.
U mnie też coś tam się bawi. Nie, dobra. Nie, przejm, nie przejmuj się, pod, pod spodem przeciągniesz.
Poszło pod spód. Pod spód, pod spód, dobra.
Przeciągniesz.
Pod spód, pod spód się, no.
Ciąg... Nie, nie podnoś wędki, dawaj kija do dołu. Bo weszło. Kij do dołu, bo weszedł w zestawy już.
Ty, on pod spodem stoi.
Czekaj, ja widzę, gdzie on nie.
Karp.
Ła, e, ładny.
Ładny, ładny. Idź w środek, bo on poszedł w środek.
Ładny.
Dawid, nic, nic nie rób.
pięćdziesiąt parę ma.
Nic nie rób, bo tu już jest ten. Dobra, dobra.
Dawaj go tu.
Wy, wyciąg ten. Wyciąg yy, Adam podbierak bardziej i...
Nie, dobra.
Daj, daj go wyżej to.
O kurwę se.
Co?
Trochę ma.
No i jak, Grzesiu?
No to jak?
dbait szesnaście i dzisiaj...
A, a co mówiłem, że idę zaciąć?
I... A jak?
Mówiłem, że, że kończę i idę zaciąć?
I dzisiaj, i dzisiaj ani jeden nie wlazł jakieś gówniane zaczepy.
A to jest wszystko z kulki.
Wszystko kuleczka. Jest ta kulka czy zjadł?
Zjadł. Zjadł.
Wszystkie kulki zjadł. Zestawik chciałem wam pokazać, jak wygląda mój zestaw końcowy. Kuleczka szesnaście milimetrów. Hak dwójka, kordy. DBaits, truskawka, cały czas truskaweczka, truskawka.
Pij, bo to...
Zestawik taki będzie leciał do, do wody.
Kurwa, wiesz co, poczułem na ręce i... Kręć, kurwa, są.
No dobra, mówiłem.
Grzesiek miał branie, jak zwykle ja się bawiłem w samochodzie lewarkiem.
Tak.
Po czym się bawiłem samochodem lewarkiem. Teraz Grzesiu holuje na mojej.
Na twoi, tak. Na...
Wszystkie.
Żebyś sobie wiedział, że na twoi, no.
Wszystkie.
Coś, coś masz te wędki szczęśliwe widzę.
Wszystkie.
Więcej szczęścia jak rozumu.
Tak, jak rozumu.
Nie, nie, to jest, to jest robota kulek.
<laughs> A ja też mam. Nie wiem, gdzie to jest. Widzisz to?
I zestawy. Zobaczymy, co to.
Dawid, yy, powiem ci tak, nie są... O, ale, ale bije, ale bije. Oj, oj, oj.
Grzesiek, tam może ściągnąć, bo ja to mam pod, pod karpie trzy dychy porobione.
Mówisz?
Pewnie.
O, ładne.
Karaś. Karaś.
Karaś na kulkę.
Dobra, pięknie.
Ja cię kręcę.
Nie, to nie będzie karaś.
Karaś.
Karaś, no karaś.
Wiecie co wam powiem?
Karaś.
Wękar.
Co?
Powiem wam tyle, że ja mam u siebie branie też, na mojej wędce.
Co?
Ale ładny, ale ładny.
Karaś. Patrzcie tu.
Kilo, dobre kilo.
Piękne.
Patrzcie tu.
Nie, nie, nie. Tego karasia, proszę pana, to ważymy, bo to będzie chyba pod, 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 pod,
Na kulkę.
Ładny.
wiesz co?
Grzesiu.
Piękny.
Pięknie.
Piękny. Co?
Ładny, nie?
Ocz, oko mu zasłoniłeś. Jest piękny. Zawsze jest tak. Nie wiem, czy też tak macie. Jak jecie, coś robicie, latacie, czy coś, zajmujecie się czymś innym, wtedy są brania.
Dokładnie.
Karp teraz Grzesiek, yy, pięknego karasia na kulkę, szesnastkę, wszystko, dibajca, truskaweczka i tyle. I nawet mówię wam, na słodziutko o tej porze roku, na słodziutko, zależy. Jeżeli macie dobre przynęty, jakościowo, to śmierdziele są na tłuszczach zwierzęcych, zimna woda, wolniej będą przenosić zapach.
A mogę ci przerwać?
Co to?
Jak nie mają słodkich przynęt, to na sklepie DBaits jest tego od cholery. Mają na ty, aż tyle tego, aż sprzedają.
O kurde, Adam! Ale Adam uwalił.
U, co, urwałeś?
A ja za karpia mam. Adaś, Adaś, ile chcesz za tą
No i dobrze, bo mnie
Adaś?
robotę?
urwałem, bo mnie...
Dobra.
Adaś!
Dobra, Dawid teraz coś tam ciągnie. Ładne, czy coś? Coś większego, czy jak?
Nie wiem. Nie.
Moje ciągniesz.
Kuleczka. Ach, pompuję. Kuleczka widać. Ach!
I to z mojego rzutu. Dawaj. Daj matę.
Co?
Mata jest... Yy...
Tam pokazywałem wam, teraz na spokojnie, już nie będę gęby dar, tak?
Tak.
Po emocjach.
Już?
Po emocjach. Za chwilę będę... Ale Grzesiek, słuchaj, Grzesiek, ja ci coś powiem.
Aha, dobra. Mój...
Ja ci coś...
Mój feeder, dobra, bo, bo teraz żebym się popatrzył, że i mam y, feedera na...
Grzesiek.
E, wymiar ma.
Grzesiek.
Pokaż.
Grzesiek.
Pięćdziesiątka.
Grzesiek, ja się...
Pięćdziesiąt.
Nie ważymy, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie.
Siada.
Grzesiek.
No.
Słuchajcie, nie ważymy karpi tych takich, bo pytacie się ile co, bo to ja widzę na oko.
No. No.
Słuchajcie, jeżeli karp, będę uważał, że karp jest na tyle duży, żeby go zważyć, bo jest godny uwagi, to będę ważył. To, no to, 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 no to dzieciaki gówniarzeria i tyle.
No dokładnie. No.
Słuchajcie, sprawa jest tego typu, co ja miałem mówić. Ostatnim filmem, żeście oglądali, wymodliłem.
Że
<laughs> Wymodliłeś na macie.
Wymo wymodliłem?
nie wymodliłeś.
Wymodliłem.
Metrówkę miałeś wymodlić, a coś wymodlał, kurde.
Wymodliłem. Wymodliłem. Wymo wymodlone.
Tata rata.
Slutu, tutu, majtki z drutu, kurwa. Kulka DBaits, mogę?
Truskaweczka, tak, wszystko na słodko, wszystko na słodko w truskawkach.
Dobra, wiecie co, y, nagry nagrywam ja, bo Dawid y, ściągał, także jak, jak chcesz, jak chcesz.
Nie robimy, zdjęcie robimy? Nie, starszy tych zdjęć. Starszy, starszy tych zdjęć. Dobra, rozbij się, Grzesiu. Słuchajcie, kończymy, będziemy się zbierać. Dochodzi południe, niedziela, rosołek. Jedziemy do domku i co?
U teściów.
Grzesiu u teściów, ja u siebie, rosołek pyszny z Wifonu, amino, czy jaki tam, zaleję wrzątkiem, co?
Ty, to z Wifonu to Biedronka.
Nie ma jak kaczuszka, chłopie. Kaczka swojska.
Kaczka swojska, tak?
No jak?
Kaczka swojska i, i rosół z Wifonu, czy tam z czego chcecie, w niedzielę i tyle.
<laughs> I gąsiorek.
Oczywiście wszystko z dystansem i z humorkiem, także karpie połowione, no nie takie jakie miały być, ale, ale czuję, czuję się usatysfakcjonowany, nie wiem co było, nie weszedł mi żaden teraz karp jak na ostatnim odcinku stowarzyszenia, żeście oglądali w te zawady wieczorem, co ten Grzesiek, wymodliłem go, wymodlony, karasie ładne,
Tak.
Wymodlone.
szczupaki też jako przyłów.
Dawid, bo tyś się modlił i chyba mówi, że bo pierwsze mówiłeś o karasiu. No i karasie ładne weszły.
No.
No, tyś wymodlił, kurde, karasie nie karpie, no.
Tak właśnie.
Sierwięgo jeden, bo cię na drugi raz o karpia. <laughs> A może będzie amur?
Może.
Dobra, ja, ja się zwijam, ja się składam.
Komu się podobało, łapka w górę, komu nie, to nie jest wszystkich zapraszam serdecznie do mojego sklepu, macie tam produkty moje, na które łowię, DBaits i tyle. Jak wspominałem, dużo nowości mam przygotowane dla Was na przyszły sezon, w tym już nowości Foxa wjadą. I co? Kto mnie śledzi na bieżąco, to będzie widział wszystko na bieżąco. Trzymajcie się, do następnego, bajera ciach.
A jak nie, to